Cześć, jestem Krzaka, ale dlaczego tak długo nie było filmów? Bo mała przerwa od YouTube'a, mała przerwa od wszystkiego, ale teraz będą filmy się pojawiały. W pią- od piątku mogą, może być trochę mniej, bo jadę na wakacje, ale się spodziewajcie znowu. Dzisiaj gramy sobie w Dumb Ways to Die dwa. Wiem, że jest trójka, ale w dwójkę teraz gramy. Trochę yy, przyszedłem sobie, a dlaczego w dwójkę? Bo nie wiem w sumie dlaczego. Ale to jest, to się po polsku nazywa... Czekaj. Dobra. To się nazywa jak nie zginąć w głupi sposób. Musiałem właśnie, to jest pierwsze to, to jest safety bonus, że ja od razu mam takie punkciki dodatkowe. To jest gra darmowa oczywiście ze sklepu Play. O. Arena pięćdziesiąt, to jest arena pięćdziesiąt jeden. A tak po polsku to jest arena, znaczy, a tak w tej grze to jest e, arena, arena pięćdziesięciu głupstw chyba. Stworki. Ja znam trochę z tego, tylko... A, jeden, zero. To głupie. Sorry, że tak szumi. O, ile lajków, o kurde. A achievement jeszcze. Okej. To było złe. Nie wiedziałem, o co w tym chodzi kompletnie. To, a, trzeba tutaj połączyć? No. Udało mi się. W kibelku, nie najgorzej. Co, faster, faster. Mm. Tutaj muszę przychylić telefon, wy tego nie widzicie, ale piszę tilt. Po angielsku. O, dobra. O nie. No ej. Ej, czemu się to... O nie, jak jest... <laughs> Nie wiem, czego mnie tak to śmieszy. Okej, czyli tutaj muszę przytrzymać ekran, żeby polecieć niżej, ale mi się to udało. Okay. <laughs> O nie. Dobra, jeszcze raz tilt, to znaczy przechylić po angielsku. Czy mi się to uda? Oj! Ej, czego? Ja tego dotknąłem! Nie, to jest niesprawiedliwe. Dobra, dziewięćset siedemnaście. No thanks. Przepraszam, że długo było filmów i nie dawajcie suba. Sub. Takiego, o takiego suba to nie wolno dawać. Nie wolno, to jest zakaz. Zakaz. Widzimy się po reklamce. Dobra, jestem już. O, znowu z kosmitką. Z kosmitem chyba, nie wiem. <laughs> Dobra, sto sześćdziesiąt jeden. Okej, połączyłem ich ciała.
Teraz to. Okej. Piję sobie. Ile tych kosmitków jest? Okej, to ja omijać te... Ale mi się ludź trzęsie. I mi się tam zablokowało, nie? O nie, to dziecko jest złe. Czyżby tysiąc bez tego, bez... Bez tesenia serduszka? Może, może. Dobra. Okej, mamy tysiąc, mamy tysiąc. Mamy tysiąc. Możemy mieć więcej. Ale dużo tych kosmitków. Ja dwoma palcami to robiłem. Dwoma kciukami. Co, faster, faster. Yy, kosmitek. Uh, uh. Jeszcze jeden i bym to zrobił. Bo mi nie łapało tego. No, ech. Się nie przeciąłem. Okej. To dziecko jest złe. Może nam się zrobi, uda się zrobić... No czego? Ale to nie łapie dziwnie. No dobra, w sumie tyle może być nawet. O dobra, już widziałem, tam po angielsku pisało, żeby uzyskać tysiąc dwieście punktów za jednym razem w Dumbgeonie. Nie Dungeonie, tylko w Dumb. D U M B. Dungeonie. Reklamka, widzimy się po reklamce. Dobra, jestem. Gdzie jest Dumbgeon? Dumbgeon. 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 Play. tysiąc dwieście, mój najlepszy to jest tysiąc pięćdziesiąt dwa. Tutaj musimy trzymać hold still. Tutaj piszę po angielsku. O.
To ja muszę szybko klikać w ekran. O kurde. Z takiego jednego miejsca aż tyle? Chyba że jeszcze tam tutaj muszę uderzać w ekran, znaczy tak stukać w ekran palcem. Wy to chyba słyszycie. Bo tej pazurki muszę pomalować. Salon piękności. Dlaczego? Przecież ja się pomalowałem. Coś nie dokładnie, ale... Okej. Ja nienawidzę tego robić. No prawie, już prawie, już prawie. O, jeszcze mam jedno życie. Dobra, to muszę przytrzymać. To jest łatwe. Jeszcze nigdy w tym nie zginąłem. Eh, eh, eh. Nie dziękuję. Play again. Będzie po reklamie. Dobra, jestem. Zapraszam Was oczywiście do mojego Discorda. Jest link w opisie. Taki trochę niedopracowany, ale ci, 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 ci. Czy tym razem się uda? Jej, jesteśmy buziaczka, nie się ogniem. Nie, moja znienawidzona rzecz. Parówek. O, hamburger idealny, czemu kanapeczka. O, pięćset cztery. Okej, jeszcze pingwina. Pingwinowi zrobiliśmy taką lekką operację, taką leciutką. O, muszę wężów nie dotykać. Jakimś cudem dotknąłem. No jak? Przecież ja dotykam ekran, no. O co chodzi? Musimy trzymać. Dobra. Miecz jest. Okej. Już myślałem, że nie zdążę. Dobra, jeszcze ten... Nie wiem.
I muszę tak głośno stukać, przepraszam. Ale przynajmniej niedługo będzie mieli to tysiąc dwieście. Tutaj nie zdążę. No, nie zdążę. Kurczę, a było tak blisko. Chyba że wezmę continue. Dobra, na tej reklamce może zostawimy sobie to te pół, te pół minuty sobie pogadamy. Napiszcie, jakie macie pomysły na odcinek, czy jakieś z kamerką zrobić, jakiegoś, jakiegoś vloga nakręcić, czy coś. Co? Piszcie pomysły swoje w komentarzach. Zapraszam do subskrybowania mojego kanału. Niedługo może na konsoli będę nagrywać, ale to się jeszcze okaże. Może live'y będą. No nie! O, dobra, mam życie dodatkowe, dobra, dobrze. No jak? Ja tak nie dotykam przecież. O co chodzi? Nie no. Kurde. Zabrakło tych pięćdziesięciu sześciu punktów. Nie pięćdziesięciu czterech. Reklama. Na poważnie. Dobra, fajnie, Sniper Arena, Sniper Arena. Tutaj trzymamy tego miecza. Okej. Chcecie więcej odcinków z y, Dumb Ways to Die dwa, to napiszcie w komentarzu, albo ch- jak chcecie trójkę, albo oryginalnego. Napiszcie, co byście w ogóle teraz... Ale ja go nie dotknąłem! Ej! O, kanapka idealna. Tam, że już mi buchnie. Tak szybko to trzeba. Dobra, dostaliśmy całą od smoczka. Od pani smoczkowej. Nie. To tak szybko, dlatego trzeba tak dokładnie zrobić. Tutaj może mi nie wyjść, od razu mówię, ale nam wyszło. Pan Parówson uwolniony.
Okej. Pan pingwin zrobiony. Tutaj też mogę zlamić. Dobra, jej, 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 jej. O nie. No nie, nienawidzę tych węży. Kiedy, wcześniej, kiedyś, znaczy kiedyś umiałem je robić, continue. Że tak biorę, sorry, że tak biorę continue, ale wiecie, no chcę trochę, chcę trochę po prostu zrobić tych biletów, bo chcę odcinek zrobić z tych biletów, jak wam się będzie ten podobać. Z biletów, same bilety tylko. Trzymamy. Okej. Dobra, uda się to zrobić na... O, kanapeczka idealna. Dobra. Faster, faster. Musimy sobie coś zjeść. Tak na przekąskę z łowów. To już było tak prawie. Taka dziwna muzyczka, bo takie było, bo było. Nie, no. Muszę chyba w to... Nie no. Dobra. To było na tyle. Kończymy ten odcinek właśnie na tym miejscu. Do zobaczenia. Cześć!